Czy zdarzyło się komuś zastanawiać, skąd właściwie bierze się jedzenie na naszych stołach? No wiesz, ten codzienny chleb, ryż na obiad, ziemniaki albo nawet bawełna, z której mamy ubrania. To wszystko przecież efekt uprawy roślin w najróżniejszych zakątkach świata. Wydaje się takie oczywiste, ale jak się głębiej zastanowić, to cała skomplikowana globalna maszyneria za tym stoi.
Zdecydowanie. A co ciekawe, wiesz, mamy na Ziemi absolutnie niesamowitą różnorodność roślin. Botanicy szacują, że jest ich ponad 310 tysięcy gatunków.
Ponad 300 tysięcy? Wow.
Tak. Ale jeśli chodzi o te, które faktycznie uprawiamy regularnie, no, na dużą skalę, to mówimy o zaskakująco małej liczbie, może zaledwie 300-310 gatunków.
Tylko tyle? Z tak ogromnej puli? Kurczę, fascynujące.
Tyle wystarcza, by wyżywić i ubrać miliardy ludzi.
Właśnie. Dzisiaj właśnie spróbujemy przyjrzeć się bliżej temu, jak wygląda ta światowa mapa upraw. Chcemy zrozumieć, dlaczego jedne rośliny świetnie sobie radzą tu, a inne, zupełnie gdzie indziej. I które z nich są dla nas absolutnie kluczowe. Odkryjemy wspólnie, co tak naprawdę decyduje o tym, gdzie co rośnie i kto jest, powiedzmy, światowym liderem w produkcji tych najważniejszych roślin. Okej, rozpakujmy to.
No dobrze, to zacznijmy może od takiego podstawowego pytania. Dlaczego, powiedzmy, pszenica rośnie świetnie na naszych polach, a już nie wiem, palma kokosowa absolutnie nie? Co o tym decyduje?
No właśnie, co?
To oczywiście nie jest przypadek. To skomplikowany system zależności.
Domyślam się, że pogoda ma tu dużo do powiedzenia. Klimat.
Dokładnie. Warunki klimatyczne to jest fundament. Kluczowa jest temperatura. Czy jest wystarczająco ciepło przez odpowiednio długi czas? Czy nie ma niszczących przymrozków?
Mhm.
Równie ważne są opady, ilość deszczu i jego rozkład w ciągu roku. Wiesz, niektóre rośliny potrzebują go mnóstwo, inne radzą sobie przy mniejszej ilości wody.
A słońce?
No tak, do tego dochodzi nasłonecznienie. Bez światła słonecznego nie ma fotosyntezy, czyli po prostu życia dla rośliny.
Okej, klimat to jedno, ale przecież nawet w podobnym klimacie ziemia może być różna. Czy gleba też jest tak ważna?
Niezwykle ważna, to jest drugi kluczowy element. Mamy gleby bardzo żyzne, bogate w składniki odżywcze, idealne dla takich wymagających roślin, jak właśnie pszenica czy buraki cukrowe.
Mhm.
Ale są też gleby uboższe, piaszczyste, kamieniste. I na nich też potrafią sobie poradzić inne gatunki, na przykład żyto czy ziemniaki. Każda roślina ma swoje preferencje co do menu, jakie oferuje jej gleba.
Czyli klimat plus gleba. Czy coś jeszcze wchodzi w grę? Bo wspomniałeś o trzech rzeczach.
Tak, jest jeszcze trzeci, równie istotny czynnik. My sami, ludzie i nasze potrzeby.
A także potrzeby hodowanych przez nas zwierząt. Chodzi o zapotrzebowanie.
Zapotrzebowanie.
Uprawiamy przede wszystkim to, co jest nam potrzebne, czy to jako jedzenie, czy jako pasza dla zwierząt, czy też jako surowiec dla przemysłu, jak ta wspomniana bawełna do produkcji tkanin, czy kauczukowiec do produkcji gumy. Te trzy siły, klimat, gleba i ludzkie potrzeby, razem jakby rzeźbią globalną mapę rolnictwa.
To ma sens. Skoro już wiemy, co wpływa na to, gdzie co rośnie, to jak możemy te setki uprawianych roślin jakoś sensownie pogrupować, wiesz, żeby łatwiej było się w tym wszystkim zorientować?
Oczywiście, takie porządkowanie jest bardzo pomocne. Naukowcy i rolnicy dzielą rośliny uprawne na kilka głównych grup. Biorą pod uwagę głównie ich cechy biologiczne, ale przede wszystkim to, do czego je wykorzystujemy.
Okej.
Dzięki temu łatwiej analizować produkcję, handel i tak dalej.
I jakie to są grupy? Takie najważniejsze kategorie.
Przyjmuje się zazwyczaj 6 podstawowych grup. Pierwsza, absolutnie fundamentalna, to zboża. To podstawa wyżywienia ludzi i zwierząt na całym świecie. Pszenica, ryż, kukurydza, ale też jęczmień, owies, żyto, proso.
No tak, bez nich trudno sobie wyobrazić codzienne posiłki. A druga grupa?
Druga grupa to rośliny przemysłowe. Ich głównym przeznaczeniem nie jest bezpośrednie spożycie, ale przetworzenie w przemyśle. Na przykład buraki cukrowe czy trzcina cukrowa, z których robimy cukier.
Mhm.
Bawełna czy len dostarczające włókien, rzepak, słonecznik czy soja, z których tłoczymy olej i produkujemy paszę.
Czyli surowce z pola dla fabryk, rozumiem. Co dalej?
Dalej mamy rośliny bulwiaste i korzeniowe. Ich cenne, jadalne części kryją się pod ziemią. Najbardziej znane to oczywiście ziemniaki, ale globalnie bardzo ważny jest też maniok, bataty, czyli słodkie ziemniaki, czy taro.
Czwarta grupa?
Rośliny strączkowe kojarzą się głównie z białkiem roślinnym. Fasola, groch, soczewica, ciecierzyca, a także soja, która jest na tyle wszechstronna, że należy i tu, i do roślin przemysłowych.
Ciekawe.
Piąta grupa, bardzo różnorodna i ważna dla zdrowia, to warzywa i owoce. Od kapusty, marchwi i pomidorów, po jabłka, truskawki, pomarańcze i banany. Tutaj gatunków jest mnóstwo.
I została ostatnia, szósta grupa.
Tak, to używki. Rośliny, które uprawiamy ze względu na ich specyficzne właściwości, często pobudzające lub walory smakowe i zapachowe. Mowa tu o kawie, herbacie, kakao, tytoniu, ale też chmielu używanym do produkcji piwa.
Okej, mamy podział. To teraz zanurkujmy głębiej w te najważniejsze grupy. Może zacznijmy od fundamentu, od zbóż.
Dobry pomysł. Zboża to jest absolutny król światowego rolnictwa. Stanowią podstawowe źródło kalorii i białka dla ogromnej części ludzkości, a także kluczowy składnik pasz dla zwierząt.
I trzy gatunki z tej grupy zdominowały światową produkcję i mają gigantyczne znaczenie. Pszenica, ryż i kukurydza.
Pszenica. No, od razu na myśl przychodzi chleb, bułki, makaron, ciasta. Jakie warunki lubi? Bo przecież nie rośnie wszędzie.
Pszenica jest dość wymagająca, trzeba przyznać. Potrzebuje w miarę żyznych gleb, tak zwanych czarnoziemiów, gleb brunatnych czy kasztanowych.
Mhm.
Jeśli chodzi o klimat, preferuje strefę umiarkowaną, z ciepłym, ale niezbyt upalnym latem i odpowiednią ilością opadów. Co ważne, potrzebuje też odpowiednio długiego okresu wegetacyjnego, czyli czasu na wzrost bez przymrozków. Dlatego jej królestwem są obszary o klimacie umiarkowanym ciepłym i podzwrotnikowym kontynentalnym.
A gdzie na świecie uprawia się jej najwięcej?
Najwięksi producenci to obecnie Chiny, Indie i Rosja. Ale duże znaczenie mają też Stany Zjednoczone, Kanada, Francja, Ukraina czy Australia. Ogólnie pszenica to zboże typowe dla szeroko pojętej strefy umiarkowanej i podzwrotnikowej obu półkul. Jak ktoś ma możliwość spojrzenia na mapę, która często jest w materiałach na stronie 108 na przykład, to wyraźnie widać te główne pasy upraw.
Okej. A ryż? Wspomniałeś, że to zupełnie inna historia.
Tak, ryż. Dla ponad połowy ludzkości to jest absolutna podstawa diety, ale jest znacznie bardziej wymagający niż pszenica.
Co to znaczy? Czego potrzebuje?
Ryż kocha ciepło i, co absolutnie kluczowe, potrzebuje ogromnych ilości wody, szczególnie w okresie wzrostu.
Aż tak?
Tak, dlatego idealne warunki znajduje w gorącym i wilgotnym klimacie monsunowym Azji Południowej i Południowo-Wschodniej. Te charakterystyczne zalane pola ryżowe to właśnie odpowiedź na jego zapotrzebowanie na wodę.
Aha.
Nic dziwnego, że ponad 90% światowej produkcji ryżu pochodzi właśnie z Azji.
Czyli liderami będą kraje azjatyckie.
Zdecydowanie. Absolutni giganci to Chiny i Indie, a w czołówce są też Indonezja, Bangladesz, Wietnam czy Tajlandia. Mapa upraw ryżu, też na stronie 108, pokazuje niezwykłą koncentrację właśnie w tej części świata.
Mamy więc pszenicę w strefie umiarkowanej i ryż w gorącej, wilgotnej Azji, a trzeci gigant kukurydza. Gdzie ona pasuje?
Kukurydza jest chyba najbardziej elastyczna z tej trójki. To niezwykle uniwersalna roślina.
W jakim sensie uniwersalna?
Wykorzystuje się ją na paszę dla zwierząt, to jej główne zastosowanie na świecie, ale też do produkcji oleju, mąki, kasz, płatków śniadaniowych, syropu glukozofruktozowego.
Sporo tego.
A nawet alkoholu czy biopaliw. No i oczywiście jemy ją jako warzywo.
Jasne.
A jakie ma wymagania?
Również potrzebuje dobrych, żyznych gleb i umiarkowanych opadów, ale ma znacznie szerszy zakres tolerancji temperaturowej niż pszenica czy ryż.
Czyli jest mniej wybredna.
Można tak powiedzieć. Rośnie dobrze zarówno w cieplejszych rejonach strefy umiarkowanej, jak i w strefie podzwrotnikowej, a nawet w niektórych rejonach strefy międzyzwrotnikowej. Dlatego jest uprawiana na naprawdę wielu obszarach świata. Mapa na stronie 108 też to pokazuje.
Kto jest zatem liderem w jej produkcji?
Bezwzględnym numerem jeden są Stany Zjednoczone. Słynny pas kukurydzy, czyli Corn Belt na środkowym zachodzie.
Aha.
Na drugim miejscu są Chiny, a podium uzupełnia Brazylia. Ale kukurydzę uprawia się na dużą skalę także w Argentynie, Meksyku, skąd zresztą pochodzi, na Ukrainie czy w Indiach.
Czyli naprawdę globalna roślina.
Tak. To naprawdę ciekawe, jak te trzy zboża, pszenica, ryż i kukurydza, podzieliły między siebie świat, dostosowując się do różnych warunków klimatycznych i glebowych. I razem tworzą podstawę globalnego bezpieczeństwa żywnościowego.
Niesamowita. Dobra, przejdźmy teraz do roślin, które może nie lądują bezpośrednio na naszym talerzu w swojej podstawowej formie, ale bez których trudno wyobrazić sobie współczesny przemysł. Mówimy o roślinach przemysłowych.
Tak, zgadza się.
Wspominaliśmy o burakach cukrowych, bawełnie i soi.
Dokładnie. To rośliny, które dostarczają surowców dla przemysłu spożywczego, włókienniczego, chemicznego, paszowego. Spójrzmy na te trzy przykłady. Buraki cukrowe w naszym klimacie to główne źródło cukru. Lubią umiarkowane temperatury, sporo słońca i dobre, głęboko uprawione gleby.
Gdzie się je uprawia? Czy to roślina typowo europejska?
W dużej mierze tak. Mapa upraw, jeśli ktoś ma dostęp, wyraźnie pokazuje koncentrację w Europie. Zwłaszcza w Rosji, Francji, Niemczech, ale też w Stanach Zjednoczonych i Turcji.
A w cieplejszym klimacie?
Tam rolę głównego dostarczyciela cukru przejmuje trzcina cukrowa. To już inna roślina.
Okej. A bawełna? Z niej mamy ubrania, pościel.
Tak, z jej włókien powstają nici, a z nich tkaniny. Bawełna to roślina zdecydowanie ciepłolubna. Potrzebuje długiego, gorącego sezonu wegetacyjnego, dużo słońca i odpowiedniej ilości wody. Ale co ważne, nie lubi deszczu w okresie dojrzewania i zbiorów, bo to niszczy delikatne włókna.
Czyli w Europie raczej jej nie znajdziemy, bo u nas lubi popadać w różnych momentach.
Raczej nie. Poza niewielkimi obszarami na samym południu kontynentu, jak Grecja czy Hiszpania, w Europie jest dla niej za chłodno i często zbyt wilgotno w nieodpowiednim czasie.
Rozumiem.
Główne rejony upraw bawełny to Azja Środkowa i Południowa, Chiny, Indie, Pakistan, południowe Stany USA, Brazylia, niektóre kraje Afryki, na przykład w strefie Sahelu, i Australia.
Mapa na stronie 109 to pokazuje.
A liderzy?
Liderami światowej produkcji są Chiny, Indie i Stany Zjednoczone.
I została nam jeszcze soja. Wspominałeś, że jest niesamowicie wszechstronna. Olej, pasza dla zwierząt, tofu, mleko sojowe. Jakie warunki preferuje?
Soja również jest ciepłolubna, potrzebuje żyznej gleby i jest dość wrażliwa na niedobory wody, zwłaszcza w okresie kwitnienia, no i na przymrozki.
Czyli też wymagająca.
Trochę tak. Idealne warunki znajduje w klimacie umiarkowanym, ciepłym i podzwrotnikowym, wilgotnym.
A gdzie jej najwięcej na świecie? Mapa na stronie 109 coś podpowiada?
Tak, tutaj dominują obie Ameryki. Absolutnie liderzy to Stany Zjednoczone, Brazylia i Argentyna. Te trzy kraje odpowiadają za zdecydowaną większość światowej produkcji soi.
Czyli Ameryka Północna i Południowa.
Dokładnie. To pokazuje, jak specyficzne wymagania klimatyczne i glebowe decydują o globalnym rozmieszczeniu nawet tak ważnych upraw przemysłowych.
Fascynujące, jak klimat rzeźbi te globalne specjalizacje. Dobra, a teraz zejdźmy pod ziemię, bo tam też kryją się ważne dla nas rośliny. Mówimy o roślinach bulwiastych i korzeniowych.
Tak, to rośliny, które gromadzą substancje zapasowe głównie skrobie w swoich podziemnych organach, bulwach jak ziemniak lub korzeniach spichrzowych jak maniok czy batat.
I są ważne.
Bardzo. W wielu regionach świata, zwłaszcza tam, gdzie warunki dla zbóż są trudniejsze, stanowią one podstawę diety. Skupmy się może na trzech najważniejszych globalnie: manioku, ziemniakach i batatach.
Maniok w Polsce może mniej znany, ale podobno kluczowy w wielu krajach.
Absolutnie kluczowy, szczególnie w Afryce subsaharyjskiej, ale też w Ameryce Południowej i Azji Południowo-Wschodniej. Jego niezwykłą cechą jest ogromna odporność.
Odporność na co?
Rośnie dobrze nawet na bardzo ubogich, kwaśnych glebach i świetnie znosi okresowe susze. Potrzebuje jednak wysokich temperatur. To sprawia, że jest idealną rośliną dla strefy międzyzwrotnikowej, gdzie często stanowi podstawę wyżywienia milionów ludzi.
Kto jest głównym producentem?
Nigeria jest światowym liderem, a w czołówce znajdują się też Demokratyczna Republika Konga, Tajlandia, Ghana czy Indonezja. Mapa pokazująca uprawy manioku na stronie 110 wyraźnie pokrywa się z pasem międzyzwrotnikowym.
A ziemniaki? Te znamy doskonale.
No właśnie, one z kolei wolą chłodniejszy klimat. Pochodzą z Andów w Ameryce Południowej, ale prawdziwą karierę zrobiły w Europie. Preferują klimat umiarkowany, umiarkowaną wilgotność i nie znoszą upałów.
Mhm.
Co ważne, nie są aż tak wymagające co do gleby jak zboża, dlatego świetnie przyjęły się w wielu regionach Europy i Azji.
Czyli odwrotnie niż maniok. Zupełnie inne wymagania.
Dokładnie. Zajmują inną niszę klimatyczną. Porównanie map upraw manioku i ziemniaków, też strona 110, świetnie to ilustruje.
Główne rejony upraw ziemniaków to Europa, Polska też jest ważnym producentem, Azja Północna i Środkowa oraz góry Ameryki Południowej.
A najwięksi producenci na świecie?
Obecnie to Chiny, Indie i Rosja, kraje o ogromnych areałach w odpowiednich strefach klimatycznych.
A bataty, czyli słodkie ziemniaki, gdzie one się plasują, bo też są bulwiaste, prawda?
Tak, ale to inna bajka. Bataty, jak sama nazwa wskazuje, są słodsze od ziemniaków i mają inne wymagania. One z kolei preferują klimat ciepły i wilgotny, podobnie jak maniok, chociaż może nie są aż tak odporne na słabe gleby.
Czyli bliżej im do manioku niż do ziemniaka pod względem klimatu.
Tak, główne obszary ich upraw to Azja Wschodnia i Południowo-Wschodnia oraz Afryka Subsaharyjska. Największym producentem na świecie są Chiny, które odpowiadają za ponad połowę globalnych zbiorów. Ważni są też producenci afrykańscy jak Malawi, Tanzania czy Nigeria.
Ciekawe.
Widzimy więc, że nawet w tej jednej grupie roślin bulwiastych i korzeniowych jest duże zróżnicowanie wymagań. Ziemniak dla strefy umiarkowanej, maniok i batat dla strefy gorącej. To pozwala im wyżywić ludzi w bardzo różnych warunkach środowiskowych.
Nie możemy też zapomnieć o warzywach i owocach, które są tak ważne dla zdrowia. Jak wygląda ich globalna mapa? Pewnie jest bardzo złożona.
Tutaj sytuacja jest najbardziej zróżnicowana, bo i gatunków jest mnóstwo, a każdy ma swoje specyficzne wymagania. Ogólnie można powiedzieć, że wiele popularnych warzyw i owoców jak pomidory, papryka, ogórki, cytrusy, winogrona czy banany potrzebuje dużo ciepła i słońca, dlatego ich uprawy koncentrują się w strefie podzwrotniczej i międzyzwrotniczej.
Mhm.
Na przykład banany liderami są Indie, Chiny i Indonezja.
A co z warzywami i owocami, które znamy z naszego klimatu? Jabłka, gruszki, kapusta.
Oczywiście, wiele ważnych gatunków, jak właśnie kapusta, marchew, cebula, jabłka czy gruszki, preferuje klimat umiarkowany. Poza tym rozwój technologii, takich jak szklarnie czy tunele foliowe, pozwala na uprawę wielu warzyw i niektórych owoców, np. truskawek, nawet w mniej sprzyjających warunkach.
No tak, to prawda.
To trochę uniezależnia produkcję od pogody i wydłuża sezon.
A te używki? Kawa, herbata, kakao?
I na koniec wspomnijmy jeszcze krótko o nich. Kawa, herbata, kakao, tytoń, one również mają bardzo specyficzne wymagania.
Jakie? Pewnie też lubią ciepło.
Zdecydowanie. Potrzebują klimatu gorącego i wilgotnego, często specyficznej wysokości nad poziomem morza, odpowiedniego nasłonecznienia, czasem wręcz cienia i żyznej gleby.
Brzmi jak bardzo konkretne warunki.
Tak, dlatego ich uprawy koncentrują się niemal wyłącznie w strefie międzyzwrotnikowej, w Ameryce Łacińskiej kawa, kakao, tytoń, Afryce kawa, kakao, herbata i Azji Południowo-Wschodniej herbata, kawa, tytoń.
I dzięki temu mamy je na całym świecie.
Dokładnie. Dzięki globalnemu handlowi możemy cieszyć się filiżanką kawy z Brazylii, herbaty z Indii czy czekolady z kakao z Ghany, niezależnie od tego, gdzie mieszkamy.
Na sam koniec naszej podróży po światowych uprawach mamy jeszcze małą ciekawostkę. Rośliny o nazwie topinambur. Brzmi egzotycznie.
Znany jest też jako słonecznik bulwiasty. Pochodzi z Ameryki Północnej, a do Europy trafił w XVII wieku. W materiałach na stronie 112 można znaleźć jego zdjęcie. Tworzy podziemne bulwy, trochę podobne do ziemniaków, ale bardziej nieregularne.
Co w nim takiego niezwykłego? Jest jadalny.
Tak, bulwy są jadalne, mają taki lekko orzechowy smak, można je gotować, piec, a nawet jeść na surowo. Są też wartościową paszą dla zwierząt.
Aha.
Ale jego największą zaletą jest niesamowita odporność. Świetnie znosi mrozy, nawet bardzo silne, rośnie na słabych glebach i jest bardzo ekspansywny, łatwo się rozprzestrzenia.
Czyli taki prawdziwy twardziel.
Dokładnie. W Polsce można go czasem spotkać rosnącego dziko, na przykład przy drogach czy na nieużytkach. Jest doskonałym przykładem tego, jak rośliny podróżują po świecie, adaptują się do nowych warunków.
Ciekawe.
Czasem dziczeją, a czasem, nawet jeśli nie stają się uprawą masową, znajdują swoje miejsce w lokalnej kuchni czy rolnictwie jako ciekawa alternatywa.
No dobrze, to była naprawdę fascynująca podróż po polach, plantacjach i ogrodach całego świata. Spróbujmy teraz zebrać najważniejsze wnioski. Co warto zapamiętać z tej naszej analizy, na przykład szykując się do sprawdzianu z geografii.
Myślę, że kilka kluczowych punktów warto sobie utrwalić.
No to po pierwsze ten podstawowy podział. Warto pamiętać, że rośliny uprawne dzielimy na 6 głównych grup. Zboża, to fundament wyżywienia, rośliny przemysłowe, surowce dla fabryk, rośliny bulwiaste i korzeniowe, ważne źródło skrobi.
Rośliny strączkowe, źródło białka, warzywa i owoce, witaminy i minerały oraz używki, kawa, herbata itd. Tak, to pierwsza rzecz.
Po drugie, te czynniki, które decydują o rozmieszczeniu upraw.
Tak. To przede wszystkim warunki klimatyczne. Temperatura, opady, nasłonecznienie. Ale równie ważna jest jakość gleby, jej żyzność i struktura.
No i oczywiście ten trzeci element, zapotrzebowanie ludzi i zwierząt na konkretne produkty rolne.
Po trzecie, najważniejsze zboża świata i ich preferencje, czyli pszenica króluje w klimacie umiarkowanym.
Ryż potrzebuje dużo ciepła i wody, dlatego dominuje w gorącej i wilgotnej Azji.
A kukurydza jest bardziej elastyczna, rośnie dobrze w klimacie umiarkowanym i cieplejszym, głównie w obu Amerykach i Chinach.
Dokładnie. Po czwarte, przykłady roślin przemysłowych i ich zastosowanie. Burak cukrowy i trzcina cukrowa dają nam cukier. Bawełna dostarcza włókna na tkaniny. Soja to cenne źródło oleju i białka, głównie na paszę.
I ich uprawy też są ściśle związane z klimatem. Buraki w Europie, bawełna i soja w cieplejszych rejonach.
Tak jest. Po piąte, rośliny bulwiaste i korzeniowe, jako alternatywa dla zbóż. Ziemniak preferuje klimat umiarkowany, Europa, Azja Północna.
Maniok jest super odporny i rośnie w gorącej strefie międzyzwrotnikowej, głównie Afryka.
A bataty również lubią ciepło. Azja, Afryka.
Dobrze. Po szóste, takie geograficzne podsumowanie. Strefa umiarkowana to przede wszystkim królestwo pszenicy, ziemniaków, buraków cukrowych oraz wielu warzyw i owoców typowych dla chłodniejszego klimatu.
Zgadza się. I po siódme, strefa gorąca, czyli międzyzwrotnikowa i podzwrotnikowa. To główne obszary uprawy ryżu, częściowo kukurydzy, soi, bawełny, manioku, batatów, trzciny cukrowej, bananów oraz większości używek, takich jak kawa, kakao czy herbata.
Świetnie. Myślę, że to solidne podsumowanie, które porządkuje wiedzę o globalnym rolnictwie.
Mam nadzieję.
Mamy nadzieję, że ta podróż po mapie światowych upraw była nie tylko pouczająca, ale i ciekawa. Pokazuje, jak bardzo nasze życie zależy od tych roślin i warunków, w jakich rosną.
Dokładnie. Zrozumieliśmy, jak klimat i gleba ukształtowały obecną mapę upraw. Ale to prowadzi nas do ważnego pytania na przyszłość.
Tak.
Skoro te czynniki są tak kluczowe, to jak postępujące zmiany klimatyczne, o których tyle słyszymy, mogą przemodelować tę mapę? Gdzie mogą pojawić się nowe możliwości dla rolnictwa, a gdzie obecne fundamentalne dla nas uprawy jak pszenica, ryż czy kukurydza mogą stać się zagrożone przez suszę, fale upałów, zmiany w opadach?
No tak, to poważna sprawa.
To z pewnością jedno z największych wyzwań, przed którymi stoi nasz globalny system żywnościowy. Coś, nad czym zdecydowanie warto się zastanowić.